Cześć kochani, dzisiaj przepis na przepyszne pierogi z truskawkami i na idealny przepis na ciasto na pierogi. Zapraszam. O, o, o! Przepisów na ciasto na pierogi jest całe mnóstwo. Jak wpiszecie w Google ciasto na pierogi, to głowa Wam pęknie od nadmiaru przepisów. Ja próbowałam większość z nich. Z żółtkiem, z jajkiem, bez jajka, na maśle, na oleju, na pięciuset różnych rodzajach mąk. I mam ten przepis. Jeden najlepszy, który uwielbiam najbardziej. Zaczynamy od podgrzania wody. To ciasto na pierogi jest robione na wrzącej wodzie. No, na prawie wrzącej. Na takiej bardzo, bardzo gorącej. Musimy wodę doprowadzić do zagotowania, później ją odstawiamy na około dwie minuty i taką gorącą wodę będziemy dodawać do ciasta. Do misy miksera wrzucam mąkę. Do tego no mniej więcej pół łyżeczki soli. Nie jest to taka szczypta, trochę więcej niż szczypta. Oraz olej. Oczywiście dokładną gramaturę znajdziecie w opisie filmu, więc tam zaglądajcie. I czekamy na wodę. Oczywiście możecie zrobić to ręcznie, bez haka, bez miksera, ale pamiętajcie, aby wtedy na początku ciasta nie wyrabiać ręką. Pod żadnym pozorem. Na początku tylko i wyłącznie mieszajcie łyżką, tak żeby woda dobrze połączyła się z mąką i żeby woda trochę przestygła. Inaczej bąble gwarantowane. Woda się zagotowała.
Two very boring minutes later.
Mikser się kręci, dolewamy wodę. U mnie proporcja na ciasto pierogowe to pięćset gramów mąki do trzystu mililitrów wody. Oczywiście każda mąka będzie inaczej wodę chłonęła, więc dodawajcie ją powoli, ewentualnie żeby później dodać resztę, jeśli ciasto będzie za suche. Ciasto skończyło się wyrabiać. Zobaczcie, jakie jest piękne i elastyczne. Teraz muszę je owinąć folią spożywczą i odstawić na trzydzieści minut. Po tym czasie dopiero ciasto będzie gotowe. Zanim odstawię ciasto, powiem Wam jeszcze o jednej bardzo ważnej rzeczy. Czy będziecie mnie pytać w komentarzach: Sugarlady, ale dlaczego nie dodałaś jajka? Co to jajko robi w tym cieście? Jajko powoduje, że ciasto pierogowe robi się twardsze, bardziej trzyma strukturę, ale też jest twardsze na języku. I ja dlatego robię ciasto pierogowe bez jajka, bo uwielbiam, jak ono mi się rozpływa w ustach, a nie jest taką twardą Żelką pomieszaną z mąką. Ciasto leżakuje, przygotujemy teraz truskawki. Wybierajcie truskawki takie naprawdę słodkie, żeby nie trzeba było już ich dosładzać. Eee, I naprawdę soczyste. Zwracajcie na to uwagę, bo z truskawkami to teraz tak e, różnie bywa. A jak wiecie, na bazarach zawsze pan mówi, no proszę pani, ładna, tutaj sobie można spróbować oczywiście. I wtedy próbujecie, no i często jest niefajnie, więc nie bierzcie takich truskawek. Takie mniejsze truskawki przekrajam na, na połówki, ćwiartki, większe truskawki muszę, muszę pokroić na troszeczkę mniejsze części. Ja do moich truskawek nie dodaję cukru do środka, dlatego że u mnie w domu jadło się takie pierogi podane ze śmietaną i z cukrem. Do truskawek dodaję odrobinę mąki ziemniaczanej, ale nie wszyscy ten trik stosują. Ja lubię, jak woda, którą puszczą truskawki w trakcie gotowania, zamienia się w, tak, w taki, taki delikatny kisiel. Dobra, zaczynamy. Ciasto podzielę sobie na części. Zobaczycie, jak to wygląda. Ciasto jest bardzo elastyczne. Obsypuję ciasto mąką z jednej i z drugiej strony. Tutaj mam wałkowarkę do ciasta, do makaronu. Ja mam tutaj taką przystawkę, która będzie mi to wszystko ładnie wałkowała. Jeśli macie ręczną maszynkę do makaronu w domu, użyjcie jej. Ciasto mam rozwałkowane. Wykrajam sobie oczywiście okręgi, bardzo dobrze wiecie. Na pewno nie każdy, nieraz robiliście pierogi. Ciasto jest naprawdę elastyczne, da się naprawdę bardzo łatwo rozciągać. Są różne techniki lepienia pierogów. Mnie tej techniki nauczyła moja babcia, niestety już świętej pamięci. Dzięki temu mogę zamknąć bardzo dużo farszu w małej ilości ciasta. I kwintesencja w pierogach moim zdaniem to to, aby tego farszu było naprawdę dużo. I właśnie dzięki temu, że ciasto można łatwo rozciągnąć, mogę je w bardzo łatwy sposób zlepić u góry i nie mam problemu, że czegoś mi brakuje. I pierogi odkładamy na blat obsypany małą ilością mąki. Część pierogów ulepiona, woda zagotowana, wrzucamy do wrzącej, osolonej wody pierogi. Pierogi są gotowe wtedy, kiedy wypłyną na powierzchnię wody. I właśnie takie pierogi lubię. Z takim ciastem, gdzie czerwoność tych truskawek po prostu przebija się przez ciasto. Teraz tylko śmietana, cukier i zajadamy. Mam nadzieję, że podobał Wam się mój przepis na pierogi z truskawkami oraz na ciasto pierogowe. Subujcie, łapkujcie, wpadajcie na Insta i do zobaczenia przy kolejnych odcinkach. Cześć!